Mam do ciebie jedno pytanie. Czy myślisz, że Halloween to jest dobra zabawa?
W sumie to zależy, no bo ja, jeśli chodzi o samo przebieranie, to myślę, że nie ma z tym nic złego, więc tak.
Nie obchodziłaś kiedyś Halloween?
E, Nie, nie uznaję tego święta.
A co o nim myślisz?
E, No, nie jest to polskie święto, więc nie powinno być tak nabrane w Polsce, bo my obchodzimy Wszystkich Świętych, a nie Halloween. I to jest moje zdanie, bo jestem katoliczką.
A, a wiesz może, skąd się wzięło?
Z Ameryki.
Dziewczyny, co myślicie o Halloween? Może je obchodzicie?
E, Ja osobiście nie obchodzę Halloween, bo jestem wierząca w Boga i tak jakby to przeczy z moją religią trochę. E, Ale no, nie obchodzę, ponieważ jest Dzień Wszystkich Świętych na drugi dzień i trochę to przeczy, więc ja nie.
E, Co myślisz na temat Halloween?
No myślę, że to bardzo ciekawe święto i ja będę na pewno je świętował dzisiaj.
A przebierasz się jakoś? Jak to dokładnie spędzasz?
No, przebieram się aktualnie za żabę i <laughs> będziemy świętować u kolegi w domu.
A obchodzisz też e, polskie święto Wszystkich Świętych?
No, obchodzę, zawsze jestem na grobach dziadków i babci.
Co myślisz o modzie panującej w Polsce na Halloween?
Uważam, że moda jest kwestią wolnego wyboru i wiele rzeczy, nie tylko Halloween, jest zapożyczone z innych krajów. Chociażby w to, co się ubieramy, wydaje mi się, że, że jest, staje się strasznie powszechne. I jeżeli Halloween jest praktykowany jako dobra zabawa i powód do spotkania się, bo najczęściej po to są święta, żeby mieć jakiś powód, żeby miło spędzić czas, to myślę, że nie jest to nic złego. Ale jeżeli ktoś e, zgłębia jakąś, e, jakby to powiedzieć, e, historię tego święta, to, to też moim zdaniem jest w porządku, no bo rozwija się i pogłębia tak jakby swoją wiedzę, jest ciekawski i no nie wiem, nie widzę w tym nic złego.
Dzień dobry, czy w naszej bibliotece znajdziemy jakieś pozycje na temat Halloween?
Hmm, ciężko powiedzieć. Z tego, co ja wiem i te pozycje, które czytałam, nie dotyczą tego tematu, ale słuchajcie, no nie przeczytałam wszystkich książek. Myślę, że ciężko by było coś znaleźć.
W naszej kulturze obchodzimy święto zmarłych. Czy jest jakaś pozycja, która dotyczy tego święta?
Myślę, że tak. Takim dobrym przykładem, myślę, byłaby lektura klasy drugiej. Są to Dziady Adama Mickiewicza. Książka, która pochodzi z epoki romantyzmu i napisana przez naszego wieszcza narodowego.
Obchodzę święta, które obchodzą chrześcijanie, więc obchodzę święta zmarłych. A Halloween to jest po prostu taka zabawa z przyjaciółmi. Nie, nie chodzimy po domach, nie, nie, wywoł- nie wywołujemy duchów. To jest po prostu taki miły czas, miły wieczór.
Bardzo ci dziękuję. Cukierek albo psikus.
A poszli już, czy oni tam czekają?
Wolę cukierka.